Dzień dobry, serdecznie i gorąco witam na naszym kanale wszystkich oglądających nas, również wszystkich tych, którzy zgromadzili się tutaj, a jesteśmy w restauracji Hygge Coffee and Pub w miejscowości Szczytno. Dziś właśnie tutaj odbędzie się konferencja prasowa i prezentacja zawodników e, jutrzejszego pojedynku gigantów. Pojedynek gigantów Polska versus Czechy odbędą się dokładnie w Jedwabnie na stadionie miejskim. Moi drodzy, zawodnicy z Polski, trzech gladiatorów prezentujących się znakomicie w koszulkach żółtych, stawią czoła jutro zawodnicy z Republiki Czeskiej, również prezentujący się, jak widać, znakomicie, z nastawieniem, zdeterminowani, będą chcieć pokazać siłę czeską, koszulki czerwone. Właścicielami miejsca, w którym znajdujemy się dzisiaj, a więc restauracji Hygge Coffee and Pub, są pani Edyta i pan Paweł Kryszkiewicz. Witamy gorąco. Tak jest, braweczka. Również, moi drodzy, ci państwo są współorganizatorami jutrzejszego wydarzenia. No i teraz może moje pytanie. Pani Edyto, panie Pawle, czy to jest pierwsze takie przedsięwzięcie, jeżeli mówimy o sporty siłowe w państwa, że tak powiem, karierze? Co skłoniło państwa do tego, aby podjąć takie wyzwanie i zorganizować tak wielkie przedsięwzięcie?
Zdecydowanie pierwsze. E, razem z wójtem gminy Jedwabno obserwowaliśmy e, poczynania strongmanów. Byliśmy nawet w Purdzie, właściwie w parku Bartbo. Bardzo nam się to spodobało i udało się. Jesteście tutaj dzisiaj z nami, my jesteśmy z wami. Jutro będzie walczyć i dopingować zawodników. Dziękujemy pięknie, że zdecydowaliście się współpracować z nami.
Moi drodzy Państwo, to my bardzo dziękujemy, bo to dzięki takim właśnie Państwom jak Wy możemy organizować takie imprezy i możemy pisać historię polskiego strongmana. W tym przypadku w dniu, w dniu jutrzejszym napiszemy historię strongmana polsko-czeskiego. Będąc przy Państwu jeszcze, do Pana Pawła mam pytanie. Panie Pawle, widzę, że sylwetka również sportowa, a więc chyba siłownia nie jest Panu obca. Czy Pan śledzi, bo powiem tak, bardzo blisko, bo ze Szczytna jest Szymon Wójtowicz. Czy Pan śledzi jego karierę?
Tak, oczywiście Szymon jest moim kolegą. Tą sylwetkę, jaką mam, zawdzięczam jemu.
O, o no to pięknie, czyli
Chodzę do niego na siłownię, do Irona, także najlepsza siłownia w mieście, zapraszam. Trenują najbardziej utytułowani zawodnicy, również ci, którzy przygotowują się do olimpiad. Także wszystkich chętnie zapraszam.
super, cieszymy się, że e, mamy takie sportowe zacięcie w mieście Szczytnie. Oczywiście Szymon, powiem za chwileczkę więcej o nim, wygrał generalny Puchar Międzynarodowych Mistrzostw Polski Federacji S T P, a więc jest czym się poszczycić. Również gorąco i serdecznie chcielibyśmy przywitać pana wójta gminy Jedwabno, pana Sławomira Ambroziaka. Braweczka! Panie wójcie, e, bardzo dziękujemy za zaproszenie, bardzo dziękujemy za podjęcie rękawic w organizacji. Jutro e, na stadionie miejskim właśnie w Jedwabnie będzie wielki mecz, mecz towarzyski, pojedynek gigantów, wielkich gladiatorów utytułowanych, bo to już sezon e, takich openerowych imprez powolutku dobiega końca, a więc przepiękne zakończenie wakacji na stadionie. Panie wójcie, jutro o godzinie czternastej na stadionie miejskim zadrży ziemia. Będzie pojedynek gigantów Polska-Czechy. Prosimy o kilka słów. Jakie nastawienie przed organizacją tego przedsięwzięcia? Kilka słów do tak naprawdę mieszkańców gminy Jedwabno.
No, my bardzo się cieszymy z tego całego przedsięwzięcia, tak jak pan to ujął, z zawodów, z tego powodu, że bardzo zależy nam na tym, aby na stadionie gminnym w Jedwabnie odbywały się bardzo ciekawe wydarzenia sportowe, a organizacja turnieju Strongman jest dla nas takim pierwszym tego typu wydarzeniem w tym sporcie. Mieliśmy wcześniej wielokrotnie już galę boksu tutaj z państwem, również przy tym współpracowaliśmy. Mieliśmy drużyny z zagranicy, Włochy, Wielka Brytania. Teraz pierwszy raz Strongmeni. Sądzę, że nasi mieszkańcy powinni być bardzo zadowoleni. Jest to sport widowiskowy, jest to sport bardzo ciekawy. Nasz stadion jest stadionem, który przez kilka lat nie był piłkarsko używany z tego powodu, że nasza drużyna ze względu na bardzo małą ilość zawodników, my jesteśmy małą gminą, mamy niewielu mieszkańców, niespełna trzy tysiące sześćset, nie grała, więc wymyślaliśmy różne wydarzenia. W tym roku zrobiliśmy ich wyjątkowo dużo, między innymi zawody Strongman i sądzę, że dla naszych mieszkańców to będzie bardzo ciekawe, nowe doświadczenie, które pozwoli poznać ten sport.
Super. Doświadczenie będzie na pewno ciekawe, tego jestem przekonany już teraz. Moi drodzy, znacie nasze możliwości organizacyjne, znacie naszych zawodników i oczywiście siłę Federacji S T P w połączeniu z państwem Edytą i Pawłem Kryszkiewicz oraz z panem Sławomirem Ambroziakiem. Jutro gwarancja stuprocentowej imprezy. Zapraszam.
Aby takie zawody przebiegały tak, jak przebiegać powinny. Oczywiście zawsze jest sztab sędziowski. E, przedstawiam Państwu prezydenta Federacji Strongman Team Poland, współorganizatora i organizatora Międzynarodowego Pucharu Polski S T P, a także jutrzejszego pojedynku gigantów. Jarosław Gladiator Nowacki. Bardzo, e, człowiek bardzo znany, jeżeli chodzi o sporty e, siłowe, jeżeli chodzi w szczególności o strongmana, również trener personalny, właściciel siłowni, e, facet, który potrafi organizować sam osobiście, e, jest już może, nie chcę używać słowa emerytura sportowa, bo cały czas trenuje, ale e, zdobywając kilka lat e, temu tytuły mistrza Polski, mistrza Europy, zdobył również takie doświadczenie, które pozwala na bardzo dużo. E, Jarku, e, myślę, że to będzie odpowiedni moment. Dwa słóweczka dla Ciebie. Może coś o jutrzejszym sędziowaniu, punktacji, czasach, aby choć trochę wyjaśnić naszym widzom.
Witam wszystkich. Jutro odbędzie się pojedynek gigantów tutaj, Polska-Czechy. Troszeczkę tutaj ubraliśmy z Adrianem fajne konkurencje dla chłopaków, żeby było ciężko, szybko. Także zobaczymy, na co ich będzie stać. Każdy nie wie, jakie będą konkurencje, bo jeszcze do teraz nikt nie wie. No i mam nadzieję, że się pomęczą troszeczkę. A, a kto wygra, to musicie oglądać i zobaczyć, co będzie.
Nie jest jeszcze oficjalnie, znaczy my już wiemy, zawodnicy jeszcze być może nie do końca. Zdradźmy jedną konkurencję, jedną wagę, jeden czas, jedną może konkurencję, tak na zachętę.
Jedna konkurencja, która będzie wiązana, trzech zawodników w jednej konkurencji będzie brało udział, to jest walizki sto pięćdziesiąt trzy kilogramy na, na rękę, czyli mamy trzysta sześć kilogramów razem. Zawodnik biegnie z nimi dwadzieścia metrów, odstawia walizki, klepie następnego, dobiega do zawodnika, klepie go. Następny zawodnik robi sześć obrotów opony, na, wiadomo, kto jak najszybciej. Kle-
Ja się wtrącę, czy to jest opona pucharowa, czy to jest ta waga, która była używana w międzynarodowym pucharze?
tak, tak, tak. trzysta osiemdziesiąt kilogramów to jest ta nasza opona pucharowa.
Bardzo niewygodna.
Tak. I y, klepie następnego zawodnika. Zawodnik y, załadowuje trzy elementy na platformę. No i wtedy mamy czas
Czas globalny, zliczamy, zawodnicy startują tak, jakby była to sztafeta, każdy wykonuje osobną czynność.
Tak jest. Tak.
Co w przypadku, kiedy, który, kiedy jeden z zawodników na przykład nie ukończy, zrobi powiedzmy trzy obroty opony. Czy to jest zatrzymanie całej konkurencji, czy po prostu wpisujemy w kartę?
Nie, nie, nie.
Jak to będzie punktowane?
Zawodnik wraca się, klepie kolegę, kolega kończy za niego konkurencję.
Rozumiem. Czyli dość skomplikowana punktacja, ale też skomplikowana, bo to tak jakbyśmy powiązali trzy konkurencje w sumie w jedną.
Tak. Tak, tak. Przeważnie niekiedy jest zawodnik rezerwowy. Tutaj uznałem, że nie będzie zawodnika rezerwowego. Jeżeli któryś zawodnik, broń Boże, coś by się stało złego, jakaś kontuzja odpukać, no to dwóch zawodników kończy całe zawody. Czyli jest y, osłabiony skład i będą sami w dwójkę robić.
Czyli tu potwierdza się powiedzenie, nie ma miękkiej gry.
Tak jest.
To nie jest balet, moi drodzy, to jest strongman, a więc oglądajcie i bądźcie jutro razem z nami na stadionie w Jedwabnie. Na tego typu zawodach e, minimum dwóch sędziów plus sędzia pomocniczy lub osoba, która zlicza punkty e, i pomaga po prostu prowadzić tą rachunkowość punktową. Jutro jako sędzia numer dwa będzie Adrian Ratajczak. Braweczka, przywitajcie go. Moi drodzy, mi aż e, ciareczki przechodzą. E, ja może zejdę troszeczkę z tematu strongmana na chwileczkę, bo naprawdę jest warto. Jego nick artystyczny to D J On Tune, a w sumie to On Tune. Facet, który jest organizatorem jednych z największych festiwali muzyki elektronicznej a w naszym kraju. Sam też produkuje i uwaga, w tym roku zagrał na imprezie, która zgromadziła ponad czterysta tysięcy osób. To był Untold. Adrian, mikrofon dla Ciebie. Za konsoletą go używasz bardzo mało. Teraz będziesz miał okazję powiedzieć coś więcej. Tak prywatnie oczywiście również związany jesteś ze sportami siłowymi. Trenujesz u e, naszego prezydenta, u naszego w sumie wspólnego przyjaciela, prowadzi Twoją dietę treningową, prowadzi Twoje treningi. Zdążyłeś już poznać e, strongmana, wiesz, z czym to się je, nie jesteś świeżakiem. E, być może nie każdy zna Cię od tej strony, ale od ilu lat już trenujesz i śledzisz tego strongmana, a być może przygotowujesz się i jest coś, o czym nie wiemy.
Witam serdecznie, więc z Jarkiem trenuję od sześciu lat. Miałem przyjemność przetestować, wziąć udział w kilku treningach strongman. Miałem okazję też, mówiąc kolokwialnie, szarpnąć kilka konkurencji i chociaż częściowo zdaję sobie sprawę, ile wysiłku kosztuje przygotowanie się do takich zawodów, jakie pokłady energii trzeba w sobie posiadać, żeby takie zawody ukończyć.
Ja się wtrącę tak na szybko, bo to jest bardzo nieoficjalnie. Jak dobrze pamiętam, to dokładnie ty jako pierwszy testowałeś nową konkurencję zwaną Syzyfem.
No tak, musieliśmy przetestować ją między innymi pod kątem nośności. <laughs> Mamy z Jarkiem e, podobną wagę ze wskazaniem na mnie, więc tak, byliśmy pierwszymi, którzy testowali tą maszynę.
Tak jest. No i teraz coś, czego nie mogę się doczekać. Jak było na Untold? A powiem, muszę się wtrącić. A masz tak naprawdę skalę porównawczą dużą, bo sam jesteś organizatorem.
Untold został uznany jako trzeci festiwal pod względem, myślę, że popularności, bo do tych rankingów można podchodzić dwojako. E, nazywa się to ranking najlepszych festiwali, e, więc jest to trzeci festiwal na świecie. Tak jak wspomniałeś, w ciągu czterech dni zgromadził ponad czterysta dwadzieścia tysięcy osób, potężny stadion oraz cała infrastruktura e, zbudowana wokół tego stadionu, więc e, klubowicze przemieszczali się ulicami miasta, e, osiem scen, jest to skala niewyobrażalna. Ja jako organizator imprezy, która do tej pory posiadała dwie sceny, mogę sobie tylko wyobrazić, ile potrzeba energii, pieniędzy oraz jaki sztab ludzi pracuje nad organizacją takiego festiwalu.
To słowa od On Tune, Adrian Ratajczak. Pojedynek gigantów dwudziestego piątego sierpnia, Stadion Miejski Jedwabno, Polska versus Czechy, a aktorzy jutrzego, jutrzejszego wydarzenia prezentują się w taki sposób. Ekipa, team, skład z Republiki Czeskiej, znany już doskonale Państwu i przedstawię go jako pierwszego. Mówi o sobie i tak naprawdę jest wielki showman, ale również wielki strongman. Trzecie miejsce Międzynarodowy Puchar Polski rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to jego ostatnia zdobycz, bo to jest zdobycz sprzed dwóch tygodni. Jutro, myślę, jako kapitan drużyny poprowadzi swoich gladiatorów być może po wygraną. Moi drodzy, przywitajcie go gorąco i serdecznie z Republiki Czeskiej. sto trzydzieści pięć kilogramów wnosi na wagę. Zdenek Wawra!
Drugim zawodnikiem teamu czeskiego to Matej Swoboda, sto dwadzieścia kilogramów. Przywitajcie go gorąco! Zawodnik, który po raz pierwszy będzie startował w Polsce. Zobaczymy jego możliwości już jutro po godzinie czternastej. I zawodnikiem, który uzupełnia czeską stawkę, a więc zawodnik zamykający trójkę czeskich gladiatorów to Lukas Swoboda, sto czterdzieści pięć kilogramów. Team Polski e, przedstawia się następująco. Dwa tygodnie temu zakończyliśmy Międzynarodowy Puchar Polski, a w klasyfikacji generalnej największą ilość punktów zdobył Szymon Wójtowicz, właśnie tutaj ze Szczytna. I to on pozostaje kapitanem drużyny. Szymon Wójtowicz na wagę wnosi, uwaga, aż sto pięćdziesiąt kilogramów. Jako zawodnik numer dwa i pucharu, i jutrzejszej stawki to stu trzydziestosiedmiokilogramowy przyjechał do nas z Węgrowa Bartek Tarapata. Przywitajcie go gorąco! I trzeci zawodnik zamykający skład Polski w Międzynarodowym Pucharze. Troszeczkę prześladował go pech. Zawsze mu brakowało troszeczkę, troszeczkę, ale te troszeczkę zabrakło do miejsca trzeciego. Na miejscu czwartym uplasował się w Międzynarodowym Pucharze Polski, a jutro wystąpi na pojedynku gigantów. Na wagę wnosi niespełna sto trzydzieści kilogramów, a przyjechał do Państwa z Płocka Michał Lipiński. A więc kilka pytań do zawodników z Republiki Czeskiej. A zaczniemy od Zdenka. Zdenek, dwa tygodnie temu zakończyłeś puchar. Zdążyłeś odpocząć? Jesteś przygotowany na jutrzejszy bój?
Yes, yes. Uh, uh, I'm very happy to be here. I'm ready for today. Tomorrow, sorry.
E, może tak, jeszcze powiedz, jak podróż? Zdążycie się zregenerować? Zdążycie, jak długo jechaliście?
Okay, eight hundred kilometers.
osiemset kilometrów.
Yes.
Moi drodzy, osiemset kilometrów drogi. Mamy nadzieję, że zawodnicy z Czech będą mieli czas na wypoczynek i regenerację, aby jutro w stu procentach wystartować i pokazać to, co najlepsze na stadionie w Jedwabnie. Matej, krótko, to jest twój pierwszy raz w Polsce, pierwsze zawody w Polsce. Jakie nastawienie?
Uh, hi, uh, yes, uh, first uh, competition in Poland. Uh, thank you, uh, big uh, experience for me. Uh, ready uh, tomorrow.
Lukas Swoboda, sto czterdzieści pięć kilogramów wnosi za wa-, na wagę, a więc zawodnik bardzo duży i pewnie tutaj jego ulubione, e, konkurencje to konkurencje statyczne, ale nie jest to powiedziane. Dlatego tak, Łukasz, jaka twoja ulubiona konkurencja, jeżeli chodzi o rywalizację strongman?
They are truck pull with my body weight.
Team Polski, który jutro wystąpi na pojedynku gigantów. Skład znacie, już przedstawiłem przed chwileczką, a zaczniemy może od tego, który swoim stażem jest najstarszy, jeżeli chodzi o federację S T P. Z Węgrowa Bartek Tarapata. Bartek, Międzynarodowy Puchar Polski. Razem z Szymonem wydzieraliście sobie sekundę po sekundzie, punkt po punkcie. Całe sześć spotkań była to rywalizacja. Pozytywna rywalizacja, ale jednak rywalizacja. Jutro nie stajecie już face to face. Stajecie w jednym rzędzie i będziecie walczyć o te same sekundy dla naszego kraju, dla Polski. Jakie nastawienie? Czy macie jakąś strategię działania?
Witam, no strategia jest, omówiliśmy ją. Cieszę się, że właśnie z Szymonem jesteśmy w tym samym składzie. Nie będzie stresu przed zawodami, bo zawsze to jednak ten stres, że trzeba walczyć tutaj o każdą sekundę, tak jak mówiłeś.
Tak jest, przeplataliście się przez całe te zawody. Najpierw koszuleczka u ciebie, później u Szymona. Szymon nie chciał ją oddać. Ostatnie zawody wygrane przez ciebie. Troszeczkę zabrakło punktów do klasyfikacji ogólnej i musiałeś uznać wyższość Szymona w generalce, ale no było tak naprawdę ciasno.
No tak, no Szymon wygrał.
Jutro, jutro razem.
Szymon wygrał uczciwie, nie, nie ma co tutaj mówić. Należało mi się zwycięstwo, starałem się jak mogłem odebrać tą koszulkę, ale nie udało się. A jutro walczymy razem i mam nadzieję, że Polska wygra.
Domyślasz się, jakie konkurencje jutro będą? Na co jesteś nastawiony?
No, no, domyślam się, że to, co przez cały sezon mieliśmy, startujemy już siódmy raz, konkurencje pewnie się będą jakieś powtarzały, które mieliśmy, także tak, także jestem przygotowany na wszystko.
Sprzęt już znany. Dziękujemy bardzo, Bartek Tarapata. Jutro na tym stadionie na pewno będzie głośno, ale będzie też głośno dlatego, że zawodnik, który jutro będzie miał opaskę kapitana naszej drużyny, a więc Szymon Wójtowicz, pochodzi właśnie ze Szczytna, właśnie stąd, a więc będą dla niego grube brawa, duży doping i dobra zabawa. Szymon, to chyba po raz pierwszy tak blisko tutaj swojej miejscowości będziesz miał start. Czy to jest po raz pierwszy, czy było już coś takiego organizowane, gdzie miałeś okazję zaprezentować się, no, swoim mieszkańcom po prostu?
Witam wszystkich. To nie jest pierwszy raz, co prawda jest bliżej, lecz zawody odbyły się w Purdzie. To była czwarta impreza. Wygrałem tam zdecydowanie pięć konkurencji i jutro z chłopakami pokażemy oczywiście jak z najlepszej strony Polskę.
Michał Lipiński przyjechał z Płocka i zamyka stawkę ekipy polskiej, polskich gladiatorów i to do niego pytanie. Michał, na jakie konkurencje jutro jesteś nastawiony? Jak podzieliliście rolę? Gdzie będziesz chciał pokazać swoją moc i swoją e, siłę?
Wiesz co, konkurencje, jakie poznaliśmy, to tak naprawdę teraz dowiedzieliśmy się o jednej łączonej tylko i wyłącznie, ale e, tak jak Bartek wcześniej mówił, jesteśmy gotowi na wszystko, ponieważ te konkurencje będą się na, na pewno przeplatały, które mieliśmy e, w tym całym cyklu Pucharu Polski, dlatego mówię, gotowi na wszystko jesteśmy.
Jak nastawienie?
Nastawienie bojowe na pewno.
Nastawienie bojowe. Tak właśnie, moi drodzy, to widać po minach. Nastawienie bojowe, pełna determinacja sportowa, złość. I bądźcie gotowi jutro na wielką rywalizację, bo to będzie prawdziwy pojedynek gladiatorów polsko-czeski. To będzie, moi drodzy, pojedynek gigantów organizowany przez Federację S T P. Śledźcie nas, oglądajcie, bądźcie razem z nami, ale przede wszystkim bądźcie z nami jutro na stadionie w Jedwabnie o godzinie czternastej, dwudziestego piątego sierpnia. Pięknie. Ten zawodnik. O! Gdzie to się nazywa? Dobrze.